Słuchajcie, czy ja w ogóle jestem? Ja nie wiem, gdzie ja w ogóle jestem. O, tam na dole jest jakaś wioska. Słuchajcie, szukałam diamentów, a słuchajcie, nie znalazłam. Ale co tu my mamy? <gasps> O rety! Słuchajcie, mam kolejny wybór przed sobą. Co tu mamy? Staki diamentów. Ojej, ale dobre. Zawsze to było moje marzenie. Akurat chciałam tutaj zbierać diamenty. Właśnie szłam do kopalni, ale mnie tam na dole to było tutaj i właśnie ten. Ja właśnie chciałam je zdobyć. Albo ta słodka mała papuszka, o rety. Wiecie już, co wybiorę? Napiszcie w komentarzach i myślcie, co wybiorę. Ja chyba wybiorę tą papuszkę, słuchajcie. Poprzednio miałam pieska albo 100 tysięcy subskrypcji i wybrałam pieska, bo słuchajcie, kocham, kocham zwierzaczki. Ktoś ją tutaj zamknął. Leć, papuszko, leć, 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 papuszko, jesteś dzisiaj wolna, słuchajcie. O, widzicie, ona tam lata i się cieszy, bo nie była na wolności. Myślę, że dobrą decyzję podjęłam, słuchajcie. To było moje marzenie, żeby dostać te diamenty, ale czego się nie robi dla wolności. Gdybyście, słuchajcie, też mieli taki wybór, to byście co wybrali? Napiszcie mi w komentarzach. A gdzie ta papuszka? A, już poleciała na jakieś przygody pewnie. O, tam siedzi sobie na drzewku. Dobra, słuchajcie, ja się już z wami żegnam. Jeżeli chcecie takich więcej odcinków z wybierania, to zostawcie łapkę w górę i subka. Pa!